Dzień dobry, witam w kolejnym materiale, w kolejnym tygodniu. Dzisiaj będę chciał Wam zaprezentować chociaż kilka sztuk królików, które powoli szykują się do oceny sędziego z Krajowego Centrum Hodowli Zwierząt, bo tak jak może kojarzycie, wspominałem tam w poprzednim nagraniu, że moja hodowla w tym kierunku zmierza, żebym dołączył do K C H Z-u, więc musi przyjechać sędzia dokonać oceny fenotypu moich królików. Więc przy dobrych wiatrach być może już za tydzień pochwalę się numerem hodowlanym, jaki moja hodowla będzie teraz nosiła. Natomiast dzisiaj pokażę Wam kilka sztuk, łącznie z ważeniem, no bo te króliki też muszą być poważone, no tak ocenione jak na wystawie. W trochę innej scenerii dzisiaj, ale to jest takie miejsce, jakie właśnie przygotowałem tutaj do oceny dla sędziego. Jest to miejsce na korytarzu pomiędzy tymi moimi pomieszczeniami króliczymi. Tu są klatki rozrodcze, tu jest pomieszczenie tych królików. Wybrałem z tego względu, że tak jak może tu widzicie, jest tu dużo miejsca, żeby było swoboda ruchu. Zamontowałem specjalnie światło nad tym, żeby w miarę dobrze było widać okrywę. Stolik luźny jest, dojście z każdej strony, nie ma ścisku, nie ma innych królików, które by rozpraszały danego na stole, także można tak sobie na spokojnie królika wyjąć, oceniać. Tutaj jak widzicie jest samica o numerze P L dwanaście pięćdziesiąt trzy sześćdziesiąt sześć, córka wiceczempiona. W Boguchwale miała ocenę dziewięćdziesiąt pięć i pół. Teraz niestety, z, z bólem serca to mówię, nie ma włosa. Ta pogoda to nie jest pogoda zimowa, więc te włosy nie są takie, jak być powinny, więc te króliki, no zobaczymy, jak one wypadną. Eee, z perspektywy sędziego. Natomiast no, przygotować te minimum dwanaście samic muszę, bo na tyle, na tyle obowiązywać będzie umowa, minimum dwanaście samic, mogę więcej, zobaczymy, jaka będzie forma danego dnia. Także tak to słowem może no, nazwijmy wstępu. Chciałem jeszcze tylko dodać odnośnie poprzedniego materiału, bo spotkał się naprawdę z wielkim odzewem z waszej strony, dużo komentarzy pochlebnych, także serdecznie dziękuję wszystkim za miłe słowa, za jakieś miłe tutaj w kierunku mnie <clears throat> zdania, które pisaliście, czy też wypowiadaliście. No dobrze się, dobrze się przyjęło to, co w ostatnim odcinku poruszałem. Także no nie ukrywam, że jest to bardzo satysfakcjonujące mnie, że, że to, co ja chcę wam przekazać, te moje doświadczenie, moje informacje, no moja wiedza, którą tam powoli zdobywam, że przynosi efekt i, i spotyka się no, z pochlebnymi zdaniami z waszej strony, no bo tak naprawdę ja robię to dla was, bo przecież wszystko to, co ja mówię, to ja wiem, więc robię to, żeby podzielić się ze światem z moimi informacjami.
Także jak mówiłem wcześniej, jestem otwarty na wszelkie jakieś inne zdania, ale bardzo proszę, żeby to były takie, jeżeli ktoś się nie zgadza z tym, co ja mówię, to niech mi powie. Pisz, mówisz pan głupoty, bo to i to i to i to jest zupełnie inaczej, więc dlatego też bym się chciał nauczyć. Jeżeli coś źle mówię, jeżeli coś nie do końca wiem, to zwracajcie mi uwagę, chętnie się doedukuję albo dowiem jakichś nowych informacji, no bo człowiek uczy się całe życie, a głupi mi tak umiera. Więc to tak jeszcze a propos poprzedniego odcinka. Natomiast ta pani zaraz wyląduje na wadze. Wagę standardowo, żeby nie było, komisyjnie zważymy odważnikiem dziesięciokilogramowym. Odważnik ma dziesięć kilogramów, waga wskazuje dziesięć kilogramów. Żeby nie było, że dodaję, kombinuję, cuduję na jednym nagraniu, bez rwania. I zaraz zobaczymy, jak pani stoi wagowo. I pani szanowna ma tyle co odważnik, równo dziesięć kilogramów. Dodam tylko, o tu widzicie, jakie to jest okrywa, jaki to jest klocek, ona się w tym koszyku ledwo mieści. Córka wiceczempiona, bardzo szeroka samica, zaraz może przyniosę i drugą córkę wiceczempiona, tylko marcową. Dodam tylko, że tak naprawdę wszystkie samice, które Wam pokażę, które idą pod ocenę, to na dwanaście samic minimum wymaganych do oceny, jedna jedyna majowa jeszcze nie miała młodych. Wszystkie inne to są, reszta to są samice po wykotach albo już odsadzone od małych, albo jeszcze karmiące. Także ten wygląd, jaki tu widzicie królików, to są królice, które miały za sobą już dzieci. Także tak one się prezentują w takiej są formie. Więc samica kolejna, tak jak wspominałem, córka wiceczempiona również. Tylko jest to samica marcowa o numerze trzy dwa pięćdziesiąt osiem, bezpośrednio z miotu siostra tego mojego czempiona z Boguchwały. Tu jeszcze jest gorszy włos <laughs> niż u tamtej, no ale niestety, tak jak mówiłem, jest bardzo niedobry rok na okrywy, ale zobaczcie sobie, nie wiem, czy to dobrze będzie widać, dobrze światło odda, jak te dziewczę się prezentuje, jak ona potrafi pięknie stanąć. Gruba łapa, też jest włos ciemny, ucho duże, o zobaczcie, jak ona fajnie, fajnie staje. Zaraz też wrzucimy na wagę, zobaczycie sobie wagowo, jak ona się prezentuje, ale stójka, niczego nie, nie można się do niej przyczepić. No widzicie, no tak jak powtarzam, to można powiedzieć jak mantrę, że ja lubię te duże króliki. Jak ona ma? dziewięć siedemdziesiąt. Nic nie dodawane, odważnik stoi. Kolejna z małych samiczek. W cudzysłów wzięte małych. Także to panią żegnamy. Może jeszcze jedną samiczkę i jakiegoś samca. I coś tam jeszcze wam dopowiem.
Kolejna marcowa samica. Jest to najjaśniejszy królik, jakiego mam w swojej hodowli. No taka wyszła, no. O numerze M sto sześćdziesiąt siedem trzy dwa osiemdziesiąt. Ale zobaczcie, jak ona się ustawi fajnie, jak pójdzie, poszłaby w górę. Kształt głowy, łapa jaka tu jest gruba, jak na samicę. I ona mimo tego, że ma ten włos jasny, to przynajmniej ma ładny, sprężysty. Też aktualnie już ma takie pięcio, pięcio i pół tygodniowe maluchy. Świetnie je odchowuje, kapitalnie i jej kapitalnie te małe chowa. No i zaraz wrzucę na wagę. Zobaczycie, jak ona się pod tym kątem prezentuje. Pani ma też praktycznie równo dziesięć. No ale to co widzicie, jak one się w tym koszyku. W tym koszyku one zajmują cały koszyk. Królice wykocone, karmiące młode. Także nie upasione pod kątem, żeby jak tu wagi dobić, tylko królice w fazie laktacji czy po laktacji, gdzie, jak to mówią, ja się z nich śmieję, internetowi eksperci, panie, ale samica przy młodych czy po młodych to zawsze schudnie. A ja mówię, że wręcz przeciwnie. Schudnie, jak o nią nie zadbasz. Jak zadbasz, to, to ona wtedy wagi nabiera. O, to tak dziewczyna wygląda. Dobra, jak, dobra, jak trzymamy wagę ciężko, to trzymamy wagę ciężko. To ja jeszcze pokażę. M sto sześćdziesiąt siedem, dziesięć, jeden, dwadzieścia sześć. Niestety włos został nie wiem gdzie. Nie ma włosa, totalnie nie ma włosa. Ale samiczka niczego sobie stoi. Super długa, szeroka, to tak nie muszę, nie muszę już wam dopowiadać, bo się będę powtarzał. Ale no widzicie, jaka, jaka to jest królica. Ucho duże, szerokie, też tam z dwadzieścia trzy, może nawet i więcej. Po niej już naprawdę przyniosę ostatnią samic, żeby nie było, że same tylko wielkie mam, bo jeszcze mam kilka takich dziesięciokilogramowych, ale nie nadaje się do oceny, więc nie będę ich pokazywał. Tą tylko zważymy. Ta dziesięć dwadzieścia, dziesięć trzydzieści. E, po niej przyniosę trochę mniejszą, też już wielokrotnie pokazywaną, ale to jest samica, co wczoraj miała wykot. Więc zobaczycie, jak wygląda dzień po wykocie u mnie królica.
No i teraz naprawdę to już królik ze, ze stolikiem bardzo zaznajomiony, bardzo często pokazywana. Też w Boguchwale była, dziewięćdziesiąt pięć i pół dostała. Samiczka o numerze trzy dwa sześćdziesiąt sześć. Tak jak mówiłem, wczoraj dosłownie rano się okociła. E, ojcem maluchów, bo szóstkę ma. Szczęśliwy wykot. Jest wiceczempion. Także gen wielkości raczej powinien pozostać. Tylko tutaj jeszcze zobaczcie włos. Włos i głowa, jak na tak młodą samiczkę. Zaraz wrzucę ją na wagę. Zerkniecie sobie, jak ona wygląda wagowo. Ale te takie ogólne, wizualne wrażenia to już możecie sobie widzieć. No i wagowo, no mówiłem, żeby nie było, że mam same jakieś smoki, ta ma dziewięć dwadzieścia. Po wykocie. Wczoraj wykot, dzisiaj Wam ją pokazuję. dziewięć dwadzieścia marcowy królik. I tak naprawdę, żeby nie skłamać Wam, jak sobie ważyłem, no najmniejsze są wiadomo majowe królice, no bo majowe to raz, że młode jeszcze, dwa to takie są delikatnie trzymane jeszcze pod kątem miotów, no to one tam mają osiem z groszami ważą. Ale samicy, która by miała u mnie siedem kilo, to, to nawet bym nie zostawił tak naprawdę do rozmnażania. Wszystko muszą być duże, masywne króliki. To co widzicie. Już ostatni królik, którego dzisiaj chcę Wam zaprezentować. Jest to Champion, a więc samiec o numerze trzy dwa trzydzieści trzy. O kurczę, widzicie, zapomniałem numeru, zaraz. Tak, trzy dwa trzydzieści trzy. Tak więc brat tej samicy trzy dwa pięćdziesiąt osiem, syn wiceczempiona, też będzie szykowany do, do oceny przez sędziego. Eee, jego sobie popatrzcie, a natomiast ja tam jeszcze... A nie, dobra. Zróbmy po kolei. Zważę go najpierw. Żeby nie było tak jak wszystkich ważyliśmy, to i jego zważymy. dziewięć, siedemdziesiąt, dziewięć, osiemdziesiąt. To co widzicie, to są kwadratowe króliki. I kryje bardzo dobrze. Na równi z ojcem bym powiedział. I ojciec mimo wieku, czyli wiceczempion, kryje kapitalnie. E, więc tak, jego sobie oglądajcie. Jak on tutaj wygląda. Zaczął dostawać głowy, także inny królik. Natomiast ja dopowiem kilka słów, bo tam mnie mm, dopytywaliście, czy też dopytujecie w kwestii hodowlanej.
Było taki, był taki pomysł, miałem podsunięty, żebym zrobił odcinek, jak przygotowuję królicę do rozrodu. To tak naprawdę to jest żadna filozofia według mnie przygotować królicę na dwa trzy tygodnie przed planowanym kryciem dobrze jest odrobaczyć. Dacie mi iwermektynę, żeby tam w środku przetrzepać wszelkie pasożyty. Potem daję iwermektynę zaraz po wykocie, żeby tak samo utrzymać to ciągłość bez robaków, nazwijmy to tak. Natomiast co do kwestii żywienia, to po prostu nie pasę ich. Nie tłuczę ich przed wykotem, zwłaszcza przed tym pierwszym, bo jak wejdą tak naprawdę w rytm macierzyński, więc teraz gdy odchowują maluchy, mają full żywienia naprawdę, bo żeby miały mleko i żeby małe miały też co jeść, to tak naprawdę one jedzą i łapią tą masę. I one przy tej formie, jak są takie ciężkie, nazwijmy to, dane do samca, tak samo załapują. Problem jest, nazwijmy to, z tym pierwszym zakoceniem, gdy mamy do czynienia z pierwiastkami, czy też z pierwszym zakoceniem w sezonie, jeżeli mówimy o, o takiej sytuacji, że ostatnio przykładowo samica miała młodę na wiosnę, załóżmy to marzec, kwiecień, całe lato nie miała dzieci, kryjemy ją w październiku, w listopadzie. No to ten okres bez, bez krycia dobrze jest delikatnie ją przetrzymać. Ja nie ukrywam, że staram się te króliki co jakiś czas przeważać, bo wizualnie to tak możecie mieć takie, jako takie zdanie na temat ich formy, natomiast przeważanie tam systematycznie co kilka tygodni, w przypadku małych polecam częstsze ważenie, nawet co tydzień bym powiedział. To o sam fakt wa- ważenia chodzi, bo odbiegłem trochę od tematu tych samic, ale w przypadku małych, takich do trzeciego miesiąca, jak najbardziej ważyć co tydzień, bo jak widzimy, że waga stoi albo nie rośnie tak jak rosnąć powinna, to znaczy, że mamy do czynienia z jakimś problemem, że coś się królikowi dzieje, jakieś choróbsko go złapało, wtedy możemy szybko interweniować. Bo wizualnie też nie zawsze możemy poznać, jeżeli coś królika dopada, a waga jest takim dobrym, dobrym i rzetelnym, wydaje mi się, wskaźnikiem, porównaniem. To tak a propos ważenia i takie same ważenie stosuję u królików dorosłych, tylko dorosłe, no wiadomo, rzadziej, tam przykładowo raz na miesiąc. Samców to nie trzeba, samiec jak kryje, to tam niech sobie je ile chce. No wiadomo, nie, nie, nie dawać mu wiaderko naraz, no ale taką stałą porcję. Natomiast samicom, ważąc je w tym okresie takim, nazwijmy to bezpłodnym, czyli bez krycia, bez, bez małych, żeby ta waga utrzymywała się na stałym poziomie. Wiadomo, jeżeli wchodzi okres wylinek, troszeczkę temu królikowi można pomóc, więc jakieś tam dodatki stricte na okrywę, czyli dodatki tłuszczowe, jakieś makuchy, czy substancje, produkty tym podobne można dodać. Aczkolwiek ja bym to wliczył w ten bilans żywieniowy, czyli ujął jej dawkę podstawowej paszy na poczet tych dodatków na okrywę. No, żeby on zaraz mi tam nie skoczył na górę, bo się patrzy.
Więc tak, tak to naprawdę mówiąc przygotowuję samicę. Ja wychodzę też z założenia, że nie boję się kryć samic, gdy mają wylinkę, i nie boję się kryć samców, gdy mają, samcami, gdy mają wylinkę. Z tego względu już zauważyłem kilkukrotnie, że na jesieni się zakacają samice na naprawdę takich wylinkach, że książkowo, czy też tam jak inni mówią, to, to to by było wręcz niemożliwe. I to samo jest z samcami. Samce na wylinkach może ciutkę słabiej kryją, ale jeżeli strzeli, to tak samo są, jest płodny, jak wtedy, gdy nie ma wylinki. Więc nie stosuję tej zasady, żeby czekać, aż skończą wylinki, tylko w, ra- w ramach potrzeby, czy w razie, gdy jest potrzeba, kryję samicę. Nie czekam, brzydko mówiąc. No i co tutaj jeszcze dodać? I teraz stosuję taką zasadę. No ten rok, jak wiecie, jest w ogóle ogólnie ciężki pod względem wykotów u wszystkich. Jak tu rozmawiam ze znajomymi, nie tylko, to tam narzekają jak tylko, że idzie to po grudzie. Sprawdziło się u mnie, czy sprawdził się u mnie taki sposób. Sobie tam poczytałem trochę, jak wygląda ten cykl rujowy u królików i gdzieś znalazłem właśnie taką informację, że ten cykl samicy to jest szesnastodniowy, tak jakby. I w tym cyklu trzy do pięciu dni są takimi dniami bardzo płodnymi, nazwijmy to. Więc nazwijmy to, bo się już brzydko będę powtarzał, metodą prób i błędów. Wymyśliłem sobie taki sposób, łopatologicznie myśląc, i zmieniłem system krycia samic. Dawałem samicę do samca raz na trzy cztery dni. Czyli przykładowo, załóżmy, w ciągu dwudziestu dni samica miała pięć sześć wizyt. Każdą zawsze staram się, żeby były dwa udane skoki. Wyszedłem z takiego założenia, że jeżeli ten cykl jest faktycznie szesnastodniowy i te trzy pięć dni jest takimi bardzo płodnymi, więc kryjąc, kryjąc ją z, z rozpiętością trzy czterodniowo, no powinienem, co by nie było, za którymś kryciem trafić w te, w te dni skuteczne. I powiem Wam szczerze, że zastosowałem to w okresie około bożonarodzeniowym, czyli teraz już mija miesiąc, ponad miesiąc, i widzę, że przyniosło to efekt. Tak jak ten system, co miałem wcześniejszy, jak Wam mówiłem, pierwszy, trzeci i dziesiąty dzień, odstawiłem go na poczet spróbowania czegoś innego i, i z dobrym efektem bym to powiedział. Wiadomo, że nie ze stuprocentowym, bo znajdą się takie naprawdę oporne samice, nad którymi się trzeba troszeczkę bardziej pogimnastykować, ale w, przy tych takich normalnych, nazwijmy to, poskutkowało. Także też mogę Wam zdradzić taki patent, bo go przetestowałem.
Hmm. Pytacie też mnie dużo o, o maluchy, no bo teraz się rodzą maluchy i te problemy brzuchowo-kokcydiozowe. To tak jak ja mówiłem, brzuszki i kokcydioza to są dwie, dwie totalnie różne dolegliwości. To trzeba bardzo rozróżnić. Dużo osób, czy też weterynarzy nie mających doświadczenia przy hodowli króliczej uważa te dwa problemy, czy uznaje jako zamienne. Natomiast to są dwa totalnie inne, inne problemy, z jakimi mamy do czynienia, bo brzuszki to są zamienne z wzdęciami, bo to zazwyczaj jest dolegliwości żołądkowo-jelitowe, gdy zagazowane są jelita, brzuszek pęcznieje, królik to jest najbardziej charakterystyczne, siedzi w rogu, nie rusza się, zgrzyta zębami. To wtedy jest stuprocentowo brzuszki, czy też wzdęcia i to nie ma nic wspólnego z kokcydiami, przynajmniej na tym wcześniejszym etapie, bo kokcydioza bardzo lubi takie warunki stresowe, jak wiecie, wzdęcia czy brzuszek to są idealne warunki do tego, żeby ta kokcydioza się namnożyła i rozwinęła, ale pierwotny problem to są brzuszki wzdęcia. To wtedy trzeba podać leki typowo rozkurczowe, typowo łagodzące, jakieś przeciwzapalne. Absolutnie nie atakować bajkoksem czy innym sulfatywem, bo to nic nie pomoże, bo to nie jest kokcydioza. Dopiero, tak jak mówię, kokcydioza może się w wyniku udanego wyleczenia z brzuszków rozwinąć z uwagi na ten stres chorobowy. Więc to trzeba bardzo odróżnić, bo, bo kierowane są do mnie też takie pytania, ale właśnie na wstępie musimy postawić dobrą diagnozę. Żeby móc pomóc królikowi, to trzeba przynajmniej go wizualnie dobrze zdiagnozować, z jaką chorobą mamy do czynienia. I to tak naprawdę są takie chyba główne pytania do mnie kierowane. Ja, tak jak mówiłem, wyszedłem zupełnie w tym roku u młodych z karmienia warzywami i widzę, że naprawdę przynosi to dobry efekt. Jednak co sucha pasza, to sucha, mają stało to samo dawkę żywieniowo, fajnie sobie radzą. Pytaliście też mnie o odrobaczenia, więc nie wiem, czy wspominałem to przy poprzednich nagraniach, a więc to też z takiego, można powiedzieć, polecenia testuję u siebie inny system odrobaczania, podawania iwermektyny młodzieży. Zaczynam w piątym, szóstym tygodniu, potem powtórka po dziesięciu, dwunastu dniach i potem już co miesiąc jedna dawka. I powiem Wam szczerze, że naprawdę jak ja na nie patrzę, to przynosi to im wymierne efekty. Nie wiem, jak to będzie w perspektywie późniejszej. Czy te dawki iwermektyny, wiadomo, to nie są duże dawki iwermektyny, bo zero przecinek jeden mililitra na jeden kilogram masy ciała, rozrobione, bo zawsze rozrabiam z solą fizjologiczną z uwagi na to, że iwermektyna jest sama bardzo bolesnym zastrzykiem, rozrobienie z solą fizjologiczną e, ułatwia iniekcję, ale i przyśmierza, uśmierza ból królikowi, nie jest to wtedy tak bolący zastrzyk, więc takim roztworem te króliki e, częstuję, brzydko mówiąc. I tak jak naprawdę widziałem takie pięcio-sześciotygodniowe Normalnie, teoretycznie się zachowujące, ale na wadze wskazujące, że delikatnie coś tam im w brzuchu, w brzuchu ich trapi, to pomagało. Pomagało, potem wiadomo, po dziesięciu dwunastu dniach daje się powtórkę, żeby te ewentualne larwy, które są w króliku, jak się już przejdą do stadium dorosłego, wytępić. Co miesiąc utrzymujemy to na stabilnym poziomie i powiem Wam, te najstarsze króliki, jakie mam tam już około pięcio-czteromiesięczne. Nie chcę pokazywać, nie chcę się chwalić, bo, bo to naprawdę e, źle wychodzę na tym, jak, jak za dużo tutaj się, brzydko mówiąc, może nie tyle chwalę, no po prostu ja pokazuję, jakie są fakty. Niektórzy uważają to za totalne przechwalanie, przechwalanie z mojej strony, więc te, które prowadzę tym systemem, bo to testuję od około półtora miesiąca, uwierzcie mi, idą bardzo fajnie. W tym roku przyjąłem sobie taką zasadę, to już słowem kończącym to nagranie, przyjąłem taką zasadę, że ograniczam do minimum pokazywanie maluchów indywidualnie na stole. Tam w klatkach możecie widzieć, ale nie wyjmuję, staram się nie wyjmować na Facebooku, tam jednego chyba wrzuciłem. W klatkach to też taki przegląd zrobiłem, jak na YouTubie to widzieliście, ale indywidualnie dopiero będę pokazywał, jak to już się zamienią w dorosłe króliki, z tego względu, że hmm, jakby to delikatnie ująć, jak za dużo pokazywałem, to za dużo, za duży robiłem negatywny szum. Więc teraz wolę troszeczkę głowę spuścić, pokorniej pokazywać dorosłego, bo dorosły to już wygląda jak wygląda. Maluchy będziecie oglądać na bieżąco, jak będą wyrastać, także, także później, póki co jeszcze dorosłych trochę mam, także mam co, co pokazywać. Więc myślę, że na dzisiaj to by było tyle. Parę tematów myślę, że rozwikłałem, o których mnie dopytywaliście. Samice, tak jak mówiłem, pokazane K C H Z w tym tygodniu, czyli w najbliższym, no bo jeszcze, jeszcze nie skończył się jeden tydzień, więc w przyszłym tygodniu ma przyjechać sędzia z K C H Z-u. Dam Wam znać za tydzień, czy doszło do skutku, jak wypadła ocena i, i czy M sto sześćdziesiąt siedem zamieniło się w inny numerek. Także na ten moment jeszcze raz dziękuję za miły odbiór poprzedniego, ale jeszcze wcześniejszych nagrań. Dziękuję wszystkim za cierpliwość, którzy dotrwali do tego momentu w dzisiejszym nagraniu. Pozdrawiam i do usłyszenia.